Dzień dobry, serdecznie witam. Zauważyłem dwa ciekawe artykuły w prasie poświęconej fotowoltaice. Tutaj naukowcy rosyjscy, no to już samo brzmi trochę śmiesznie i strasznie. Oni opracowali system chłodzenia paneli fotowoltaicznych wodą w ten sposób, że ich sprawność wzrasta o jedenaście przecinek dziewięć procent, czyli bardzo, bardzo mocny wzrost sprawności modułów fotowoltaicznych. Metoda chłodzenia jest bardzo prosta. Składa się z pojedynczych rurek o średnicy szesnastu milimetrów, które umieszczone są w jego górnej części i wprowadzają wodę po jego przedniej tylnej powierzchni i z tyłu umieszczono bawełnianą siatkę, która tą wodę odparowywuje. Odparowywanie wody obniża temperaturę, a tym samym zwiększa nam się sprawność paneli fotowoltaicznych. Woda ścieka do zbiornika, na przykład do basenu przydomowego albo jakiegoś innego zbiornika na deszczówkę i następnie znowu pompą jest pompowana do paneli fotowoltaicznych. Ciekawy pomysł. Ja oczywiście zostawię Państwu link do tego artykułu. Proszę sobie przeczytać. Może ktoś z Państwa, kto ma panele na zewnątrz, na gruncie, będzie chciał z tego pomysłu skorzystać, bo naprawdę poprawienie sprawności aż o dwanaście procent paneli fotowoltaicznych to bardzo, bardzo dobry wynik. No i to przekłada się na konkretne pieniądze, a przy okazji mamy ciepłą wodę albo w basenie, albo w zbiorniku na deszczówkę, albo po prostu mamy ciepłą wodę, która nam jest niepotrzebna, ale energia elektryczna jest nam bardzo potrzebna.